Wyłączyłeś kamerę? Żeby ją kurwa wziąć, kurwa tam w mordę nastrzelać, zgwałcić, kurwa i kurwa więcej na Tak, na polowanie więcej mi nie przyjechała.
Tym rowerem przez las.
Żebyś tryfla na chuj złapał.
A to ty szedłeś obok mnie?
Kołkiem kurwa.
Co, no szła z rowerem?
Ale kołkiem z kornikami.
O, tak jak mu.
Z mrowiska.
Niech święty Hubert spojrzy dziś na Was przychylnym okiem. Życzę wielu sukcesów łowieckich, a także wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i osobistym.
To polowanie wygląda zbiorowe tak, że myśliwi sobie stoją na jednej linii i czekają, aż z drugiej strony wynajęte osoby z psami, hałasując w lesie, po prostu nagoni wystraszoną zwierzynę im prosto na karabiny. Tak to wygląda u nas. I to jest właśnie linia strzału, którą widzicie. Czyli tutaj panie, w większości pani właśnie czekają, aż ktoś wypłoszy zwierzynę i kiedy przestraszona zwierzyna będzie uciekać prosto na panie, to wtedy będą oddawać strzały. Oczywiście w międzyczasie, jak to mówią, selekcjonując z tych zwierząt najsłabsze jednostki. Co oczywiście, jak sobie zdajemy sprawę, jest totalnie niemożliwe i absolutnie niewykonalne.
I tak będą kurwa chodzić, głupków nabrali, wiesz?
Widzę właśnie.
Jakichś łebków. Mhm. I tak będą kurwa blokować, wiesz?
Ale naprawdę ich jest dużo. Bo ktoś mówił, że jest 6 samochodów, tak? Z racji tego, że jesteśmy mądrzejsze, nie załadowałyśmy nawet broni, więc jesteśmy tutaj dla atmosfery i towarzystwa.
Trzeci.
Ale od razu się uśmiechnęliście.
Jest to pewna satysfakcja, że nie do końca udało się zablokować nasze polowanie.
No zaraz ja mam tu nóż, kurwa, opony.
Nie, niech wsteczny, ciągnik wsteczny, powiemy, że one No, ma co?
Do lasu nie mogą wjechać.
Więcej, nie?
No.
To za kurwa pizda. Jeszcze będą leciały? Weź tam, Maciek, krzyknij, żeby zahamował.
No.
Idę wstecz.
Wsteczny rura.
Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o dotację.
To wiadomo o co chodzi.
No więc o to chodzi.
Poza tym tak fajnie jest coś komuś zjebać.
To tak samo jak wiesz, robaczki, ślimaczki, żabki.
Człowiek się czuje wtedy taki kurwa Dowartościowany się człowiek czuje.
Dobra, Mateusz, my jedziemy trochę naokoło. Jedź tam do tego, jedź do nas szeroką drogą, nie? I weź zaraz za leśniczówką, wystaw tablicę.
Zmanipulowana głównie zariami.
Z tego co tak słyszałem, to nie wiem, czy to nie zmieniło się. Mieli za przywiązywanie się do drzew, wtedy tam 500.
Oni mają sponsorów.
Oni mają sponsorów jak cholera. Że tam się włóczył z nimi taki jeden, dosyć taki inteligentnie wyglądający, lepiej trochę ubrany.
Wiesiek idzie. Ja bym w pysk, ja bym nie wytrzymał, jebnąłbym.
Ale to właśnie na to jest obliczone, zostawić, siedzieć spokojnie.
Oni czekają na to.
A zdjęcie? Nie wstawimy nigdzie. Nigdzie nie wstawiamy.
Tak.
Nie. Poczekajcie, my jesteśmy z tej ligi mądrzejszej. Tak. Liga wyżej. Pozwolenia i stan trzeźwości.
Wyciągnij.
Co jest tu, zostaje tu.
A wiecie co? Mam wrażenie, że oni są na jakimś haju. Oni wszyscy tak mówią.
No ale ten Mojżesz tam pierdoli sobie pod nosem.
Mojżesz, ale ksywki mają. Dla nich ulicę najpierw. Momentalnie wtedy na nich biorą na szaro, no bo to są tempaki, nie? Bo oni ciągle mówią, że my jesteśmy mordercami. Ja też powiedziałam, że jestem wegetarianką, ale jakbym cykoria. Bo on mi wyjechał z tekstem, że on kiedyś jadł mięso i ma krew zwierząt na rękach, ale już się otrząsnął z tego i teraz je, tak, i teraz, że je właśnie, tylko już nie je mięsa, a ja tak mu mówię, patrzę, ale mi pana jest żal. A on tak patrzy, nie czemu? A ja mówię, no bo mówię, bo ja nie mam zwierząt na sobie, nie mam, mówię, nie jestem, no jakoś tam mordercą nie jestem, nie? Mówię, bo ja nigdy mięsa nie jadłam. To nie je pani mięsa? No nie. Ale pani strzela i zabija. Ja mówię, nie. To co pani robi? Ja jestem statystką. Nie odszczel mi głowy.
Ile trzymasz?
Tak, ja między nogami, kochana. Ja wiem, gdzie się wsadzić.
Tu jestem, Ramuś!
Cheese! Dziewczyny, cheese! A teraz z pozdrowieniami dla ekologów. Pomachajcie do ekologów! Smacznego!
My mamy inną perspektywę niż wy.
Macie całkiem inną perspektywę i przede wszystkim nie macie wiedzy i nie robicie dla że tak naprawdę.
Słuchajcie, to nie ma
Rozmawiać z jednym panem naraz, ale nie z pięcioma, przepraszam bardzo.
Jeżeli chcecie cokolwiek robić, to róbcie w obrębie na przykład kierowców, pijących i tak dalej.
Przytul mi się.
Nie robicie nic.
Proszę mi nie mówić, co ja mam robić w swoim wolnym czasie. Bo pozwoli pan, że ja będę sobie dysponować swoim czasem tak, jak mi się podoba.
A pani mi mówi, co mam robić? A pani mi mówi też, co mam robić i czego mam nie robić.
Nie, ja nie powiedziałam, co panu.
A jeszcze takie pytanie.
Ja po prostu jadę za wami.
Pani mi też narzuca. Wy mi narzucacie.
Nic panu nie narzuciłam. Ja w ogóle do pana się nie odezwałam. Pan podchodzi do mnie i od razu pan mi mówi, że ja popełniam błędy, że ja źle myślę.
Pani zapraszała do dyskusji. Oczywiście, że tak.
Poczekaj, dobra, nie, to, dobra, Maciek, to nie chodzi o to.
Panowie naskoczyliście na mnie, kilkanaście osób na jedną osobę.
Oczywiście, że tak.
Więc powiedziałam, że jeżeli ktoś chce porozmawiać, to mogę...
Pani najwyraźniej się tego nie boi przecież, widzę, pani jest dużą dziewczynką, nie?
Oczywiście, że jestem dużą dziewczynką.
No to nie boi się pani dyskusji.
Nie, nie boję się, ale nie jestem w stanie z 15 osobami równocześnie rozmawiać.
No to czemu pani teraz- To niech pani teraz siebie nie robi W tym momencie ofiary.
Ale ja nie robię.
No robi się pani ofiarę, że wszyscy, raptem się pani skarży, że wszyscy panią zaatakowaliśmy. To pani do nas przyjechała.
Tak.
Jest pani gościem na naszym terenie, rozumie to pani?
Czy las jest pana?
Chciałbym, żeby panią dzik zaatakował w mieście.
Może za kilkadziesiąt lat, za kilkanaście. Może to się zmienić, ale do tej pory to...
Nie życzę nikomu niczego złego, Tomek, bo to
Nie, no bo słuchaj, bo inaczej takiej osobie nie można przetłumaczyć.
Albo misia w lesie spotka, niech się
Kto panią przygotowywał do tych rozmów?
Kto mnie przygotowywał?
Tak.
To chyba oszalał.
No zacięte to jest.
Na Dianę by się nadawała. Na Dianę by się nadawała.
Ja mówię, żeby... Ciekawe ile lat ma, jeszcze może by wychował. Jak ona chce kolczyka, to grzechu ma takiego do byka. To do nosa się zakłada. Tylko że gruby jest.
Byka zaprowadź, a nie kurwa kolczyka jej.
Angus by ją połamał. Chyba że do tych małych.
Królem polowania. Królową. Raczej tutaj mamy ładnie napisane, to jest od naszego koła królową polowania. <laughs> Nawet. Strzelając dzika została koleżanka.
Adrianna!
Brawo! To jest przez biuro polowań. Stąd, o, tutaj. I jeszcze medal, tak. No tych pucharów koleżanka nie musi zabierać, ale medalem proszę na...
Trzeba z gwinta pić, nie da rady.
Co to jeszcze mamy?
Tradycja schodzi na psy. Pierwsze polowanie, z którego trzeźwy wracam.
Współczujemy ci bardzo.